Dzwonię z Rzeszowa, dokładnie spod stadionu Stali. No, przyszedłem sobie połowić ryby, no ale zaciekawiła mnie jedna rzecz. Tutaj przy stadionie wpada taki strumyk, potoczek, jakaś woda z miasta do Wisłoka. I sytuacja jest taka, przychodzę, woda, która płynie i wpada do rzeki, jest fluorescencyjnie zielona. Ale to aż świeci.
Wie pan co, no ja panu nie pomogę, no bo dodzwonił się pan faktycznie do stacji sanitarnej w Rzeszowie, ale my dzisiaj nie pracujemy, a pan tylko na dyżurkę się dodzwonił, więc no a ja jestem osobą, no niestety nieupoważnioną do udzielania jakichkolwiek informacji, więc myślę, że Wydział Ochrony Środowiska to bardziej by pomógł jak my.
Mhm. Rozumiem. No rozumiem, rozumiem. Okej, czyli szukać Wydział Ochrony.
Ochronę Środowiska, jakiś numer.
Mhm.